Localized fields. Przejdźmy w tej chwili do produktów takich prostych, typowo e-commerce'owych. Usuńmy nasze klasy i utwórzmy zwykłą klasę, niech to będzie produkt. W e-commerce sprzedajemy nie tylko na jeden rynek, możemy sprzedawać na rynków wiele. Zatem możemy chcieć dodać pola, gdzie to? Pola wielojęzykowe, tak abyśmy mieli możliwość wyświetlenia produktu na wielu sklepach na przykład, bądź na jednym sklepie, który możemy następnie lokalizować w wielu krajach. No i dodając takie localized fields, możemy dodać sobie tutaj nazwę i standardowo opis. Nie wysilajmy się zbyt wiele, bo tu nie chodzi o definiowanie w tej chwili domen, tylko chodzi o to, aby przedstawić możliwości. Dodajemy nowy produkt. Niech to będzie w tej chwili po prostu produkt. Mamy wartości lokalizacyjne, które możemy w Pimcore możemy w ustawieniach zarządzać tym, jakie języki obsługujemy w obrębie całej aplikacji i następnie możemy wokół tych języków pracować. Na przykład tutaj nasz produkt niech się nazywa produkt A produkte. Po francusku nie wiem, więc niech zostanie pytajnik. Zapisujemy i teraz jak nawet sobie odświeżymy nasz obiekt, widzimy, że zapisało się to dla różnych języków. Więc możemy część danych móc przedstawiać w wielu językach. To również jest bardzo wygodne dla osób pracujących na danych. Następnie załóżmy przykład. Załóżmy przykład, sekundkę, muszę sobie w głowie wymyślić. Przykład, w którym pewien zestaw danych nam się powtarza. Oj, coś tutaj nie pykło, przepraszam. Nie wiem, co nie pykło. W każdym razie, dobrze. Załóżmy, możemy mieć kilka rodzajów, sekundkę, zaraz sobie do głowy jakiś pomysł mi wpadnie. Możemy mieć produkt, który ma kilka rodzajów Wiem, dobrze. Zatem dorzucimy sobie panel. Następnie, tak, w Pimcore mamy coś, co się nazywa Field Collections. O, przepraszam, to z poprzedniego testowania zostało. Field Collection. Niech to będzie gallery item. Do takiego Field Collection dorzucamy sobie panel i następnie możemy dorzucić sobie zestaw pól. Niech to będzie tytuł zdjęcia, tylko tak, to oczywiście tak. Tytuł zdjęcia, następnie dorzucamy sobie opis alternatywny oraz media image. W porządku. Mamy zapisany field collection. Następnie do naszego produktu możemy dorzucić pole typu field collections i możemy dzięki temu zrobić naszą własną galerię. Aby zrobić naszą własną galerię, musimy nasz field collections połączyć z naszą klasą. Tylko sekundkę, bo tutaj mamy zdjęcie, tutaj mamy title, chwilunia, tutaj mamy to, galeria, o, tak, mamy naszą galerię i możemy dorzucić nasz field collection. Tak, field collection. Kiedy dorzucimy taki field collection i utworzymy sobie, nawet może inaczej, odświeżmy sobie ten produkt. W tej chwili, jeżeli dodamy konkretny item, to dodadzą nam się pola z tego field collection. I teraz możemy tu dorzucić zdjęcie okazja, koń, okazja jest bardzo miły i wcale nie mijam się z prawdą. I w tej chwili załóżmy, że, o, przepraszam, pobierzemy to już z assetu. OK. Następnie możemy dodać kolejne zdjęcie albo poniżej tego zdjęcia obecnego, albo powyżej. Wrzućmy powyżej, żeby nam było wygodnie. Niech to będzie tak, że okazja lubi pizzę hawajską. Pizza hawajska również jest fajna.
Sekundkę. A, tu jest upload, dobrze. I jak żeby inaczej, przygotowałem się na to. Mamy pizzę hawajską. Życząc wszystkim smacznego, zapisuję nasz obiekt. Tak, mamy zapisany nasz obiekt, nawet go opublikuję, bo jak mamy pizzę hawajską i konia, to już jesteśmy spełnieni. Więc w tym miejscu możemy dorzucić sobie kolekcję pól i ta kolekcja pól może posiadać tyle wartości, ile chcemy. Możemy te wartości ograniczać, ponieważ mamy tutaj różnego rodzaju konfiguracje typu na przykład max items, disallow, add, remove, więc mamy tutaj różne możliwości. Do tego możemy sobie dorzucić na zezwalanie różnego rodzaju typów, możemy mieć kilka różnych rodzajów gallery itemów, ponieważ możemy mieć gallery item typu tak, gallery item oraz video item. Kiedy zrobimy sobie video item, to tutaj dorzućmy sobie tak, oczywiście panel. Dobra, mamy panel, mamy pole typu tytuł i video. Nagranie wideo. W porządku. Teraz naszą klasę zapisawszy, możemy wybrać dwa różne typy, które field collection, które chcemy używać, oraz w tej chwili możemy wybrać, jakiego rodzaju gallery item bądź jakiego rodzaju chcemy dorzucić nasz. Tak, sekundkę, tak, wiem, Gracjanie, musisz uciekać na spotkanie. Ja już tylko tutaj dokończę, bo jeszcze tylko jeden element mi został. Możemy wybrać, jaki item field collection dobieramy. Możemy dobrać tutaj nagranie, które wiadomo nie ma opisu alternatywnego. Ok, ja się troszkę rozgadałem, aczkolwiek mam jeszcze dwie rzeczy, które chciałem tutaj przedstawić. I pytanie do zebranych, czy zebrani chcą jeszcze mnie słuchać?
Ja mam czas, bo mi się wyrzuciło jedno spotkanie, które miałem mieć o 12, także mogę jeszcze chętnie posłuchać.
W porządku, dziękuję. Jest jeszcze Krzysiu i oprócz...
Ja również mogę zostać.
Dobrze.
Tak, możemy dalej.
O, i Michał, tak, okej, w porządku. Zatem usuńmy sobie na razie ten nasz produkt. Dalej mamy, oj, przepraszam, tutaj to sobie usuńmy. Mamy jeszcze jeden rodzaj czegoś, co jest bardzo podobnego do Field Collection, gdzie możemy grupować nasze pola i dorzucać je do obiektu. Nazywa się to Object Bricks. I tak jak nazwa wskazuje, tworzymy nasze klasy, składamy sobie z cegiełek. Zatem utwórzmy sobie dwie klasy. I tutaj mam przykład, sklep z częściami komputerowymi i sekundka, bo nie odświeżyło mi się tutaj jedna rzecz, a chciałem, żeby mi się odświeżyła. Dajcie mi chwileczkę, przepraszam. Tak, bo chciałbym tutaj, o, dobra. Mam już w takim razie przykład wybrany. Utwórzmy sobie trzy, może sekundkę, raz, dwa, dwie klasy. Pierwsza klasa to dyski twarde. Druga to może dyski miękkie. O, nawet ładnie nam tu pogrupowało, widzicie, fajna opcja. Dalej procesory, add procesory i pamięć RAM niech będzie. Pamięci RAM. W porządku. Więc mamy kilka klas. Na pewno każdy z produktów, który tutaj mamy, będzie miał pola, które się powtarzają. Przykładowo kod producenta, SKU w naszym magazynie i na przykład informacje gwarancyjne. Moglibyśmy z osobna dodawać do każdej klasy tego typu pola, ale założę się, że za chwilkę dojdą nam kolejne klasy, które również będą chciały mieć tego rodzaju pola, bądź będziemy chcieli do tej grupy pól dorzucić inne pole i będziemy chcieli, aby wszystkie obiekty naszej klasy się o to pole zaktualizowały. Po to tworzymy sobie bloczki, czyli data bricks. Object, przepraszam, object bricks. O, tu znowu mi pozostawały po poprzednich testach, po przygotowywaniu się. W porządku. Więc pierwsze, General Information. Tak, uprawiamy Polenglish, troszkę po polsku, troszkę po angielsku, dlaczego by nie? Dorzucamy sobie panel. Do panelu dorzucamy kod producenta.
A nie, to panel, to nie, przepraszam, to miało być tak, tutaj czemu mi tekst nie weszło? Dobrze, tutaj kod producenta. Następnie dorzucamy sobie SKU. Pimcore nie podumał. I następnie gwarancja. O, a gwarancję dorzućmy sobie jako pole typu select. Bo kto bogatemu zabroni. Gwarancja. Ponieważ gwarancja się nie będzie nigdzie powtarzała, to tutaj dorzućmy sobie 12 miesięcy i 24 miesiące, ale żeby nie było tak miło, to jeszcze dajmy sobie brak i dożywotnia. Dobra, więc mamy nasz bloczek. Następnie ten bloczek konfigurujemy tak, aby był dostępny dla naszych klas. Więc musimy dodać <laughs> wszędzie do każdej klasy panel. Przepraszam za kaszel. Tak, przepraszam. Następnie wybieramy pole typu Structured Object Bricks. Kiedy mamy Object Bricks, to możemy tutaj nazwać to sobie General. W porządku. Wszędzie tutaj musimy niestety to sobie dodać. Tutaj dodajemy panel. Do panelu dodajemy pole typu Object Bricks, General, do pamięci RAM również. Tak, panel. Sam chciałem, aby tak dużo tych klas było, więc teraz nie mogę narzekać. Structured Object Bricks i tutaj General. I idąc dalej mamy kolejną klasę, panel i mamy Structured Object Bricks General. W porządku. Dobra. Zapisujemy, a bo tych klas nie pozapisywałem pewnie, tak, nie pozapisywałem ich, więc pozapisujmy to. Dobra, tutaj tak, tutaj tak. Następnie w Object Bricks, a to jest pole typu Select Information, tutaj mamy klasy. Tak, musimy wybrać, do jakich klas my nasz Object Bricks dołączamy.
Dołączamy do każdej z klas, ponieważ każda z tych klas będzie miała te pola dostępne. W porządku. Następnie, tworząc obiekt, utwórzmy dysk, dysk twardy. Żeby nie wskazywać żadnej nazwy, dysk szybki jak błyskawica. Też pewnie jakiś film się nam tutaj w tej chwili kojarzy z tą nazwą. I wybieramy sobie General Information. Kod producenta to jest oczywiście standardowe raz, dwa, trzy. SKU to jest ASD raz, dwa, trzy. I gwarancja, dysk szybki jak błyskawica ma gwarancję dożywotnią. Dlaczego by nie? W porządku. Następnie tworzymy obiekt typu procesory. Bardzo wydajny procesor. I tutaj również wyklikujemy sobie. Procesor będzie miał oczywiście kod inny niż dysk, DSF 567 i procesory mają tylko 12 miesięcy gwarancji, więc niestety tak to smuteczek jest. Zakładamy, że nagle ktoś z magazynu przychodzi i mówi, że brakuje mu pola i trzeba to pole dodać. Niech to pole nazywa się, niech to będzie boolean, dostępny, tak albo nie, ponieważ ktoś kupuje ciągle niedostępne produkty. W takim razie w tej chwili odświeżamy nasz obiekt i nasz produkt może być dostępny, bądź może nie być dostępny. Ten produkt akurat nie jest dostępny, ponieważ dysk szybki jak błyskawica się już wyprzedał. Następnie możemy utworzyć sobie kolejny obiekt typu Object Bricks i załóżmy do dysków twardych. Niech to będzie Object Bricks, dyski twarde. Mamy dwie klasy dysków twardych, które czymś się różnią, aczkolwiek mają pewien zestaw pól, które są wspólne. I tutaj będziemy mieli number, pole typu number, będziemy mieli pojemność, dalej będziemy mieli prędkość odczytu I prędkość zapisu. Sekundkę, number. Bardzo fajnie. Następnie ten Object Bricks musimy skonfigurować do naszych klas. I niech to będą tylko dyski miękkie i tylko dyski twarde. Tutaj wybieramy sobie, do którego, no właśnie, do którego Object Bricks chcemy zapisać. Tak, tutaj to nie wyjdzie. Do którego Object Bricks chcemy zapisać nasze, przepraszam, chcemy zapisać nasze, chwilowa dziura w głowie. Object Bricks.
Opcje.
Opcje, tak, dziękuję, Krzysiu. W takim razie przejdźmy sobie do dysków i tutaj musimy bądź nie, bo jeżeli chcemy do Generala dopiąć sobie, żeby w tym Generalu móc wybrać sobie nasz Object Bricks, to nie ma sprawy, ale ja bym tego nie chciał. Ja bym chciał w tej chwili utworzyć sobie nowy Object Bricks i w tym miejscu niech to będzie konfiguracja. Niech tak się. Co tu mi się popsuło? Aha, no dobrze, bo jeżeli mamy tutaj w takim razie to, tak, tutaj to musimy niestety zamknąć, bo prawdopodobnie z tego powodu nam się, a nie, coś tu się psuło. Sekundkę. Konfiguracja max items, konfiguracja, co tu się popsuło w takim razie? Mamy general, chwileczkę. I dlaczego on nam nie powiedział, że coś się popsuło? Saving details. A, no to w takim razie musimy odświeżyć Pimcore'a, bo gdzieś jakąś klasę zaktualizowałem i wersja się zmieniła klasy. W każdym razie w tej chwili zapisując jeszcze raz classes, mamy dyski miękkie. Do dysków miękkich dorzucamy nowy Object Bricks, konfiguracja. Klikamy Save, fajnie działa. Więc w takim razie, mając ten nasz Object Bricks, tą naszą cegiełkę, możemy ją dorzucić albo do dysków miękkich do konfiguracji, albo do dysków twardych w generalu. Załóżmy, że tak nam było wygodnie. Więc teraz wchodząc do naszego dysku, to jest dysk szybki jak błyskawica, w porządku, więc odświeżamy go i w tej chwili możemy dodać do sekcji General pojemności.
I bardzo fajnie. Dodając nowy dysk, to dysk twardy. Dysk twardy ultra duża pojemność. Jeżeli dobrze pamiętam, to... A nie, przepraszam, to dysk miękki miałem dodać. Dobrze, to sobie usuńmy. Dysk miękki, ultra 3, duża pojemność. O, mamy dwie sekcje z Databricksami. W tej sekcji możemy wybrać tylko General, a w tej sekcji możemy wybrać tylko dyski twarde. Więc to wszystko zależy, jak to sobie pokonfigurujemy. To wszystko zależy, jak chcemy, aby z tych formularzy korzystali pracownicy, którzy zarządzają danymi.